Witaj w Synergii Przemiany, przestrzeni, w której Twoja wewnętrzna moc spotyka się z harmonią i działaniem. Ja nazywam się Katarzyna i wspieram kobiety w odważnej przemianie osobistej, duchowej i zawodowej. Zapraszam Cię do wspólnej podróży. Witaj w przestrzeni Synergii Przemiany. Z tej strony Katarzyna i razem z Wami tworzę miejsce dla kobiet, które chcą wracać do siebie łagodnie, świadomie, w swoim tempie i na swoich warunkach. Dziś o uważności jako drodze. Nie o modzie, nie o sztuczkach na spokój, ale o jakości bycia, która realnie porządkuje naszą codzienność i przywraca nam sprawczość. Zacznijmy od początku. Co tak naprawdę nazywam uważnością? Według mnie uważność to sztuka bycia w teraźniejszości, kierowanie uwagi na to, co jest, bez osądzania, natomiast z gotowością do pełnego doświadczania chwili. W jednej z moich prac opisywałam to prosto. Uważność to świadome przenoszenie uwagi na doświadczenie wewnętrzne i zewnętrzne w tu i teraz, z pełną akceptacją i bez oceniania. To przestawienie się z automatycznego reagowania na świadomy wybór myśli, słów i gestów. Uważność nie należy do żadnej religii. Ma historyczne korzenie m.in. w praktykach buddyjskich, ale w swojej formie, którą tu przyjmujemy, jest po prostu uniwersalną kompetencją każdego człowieka. To wiedza psychologiczna o tym, jak działa umysł, jak działają emocje, jak działa ciało i jak my możemy wracać do steru naszego statku, zamiast dawać się nieść falom nawyków, przyzwyczajeń. A dlaczego uważność działa? Badacze opisują 5 ważnych mechanizmów, które nadają uważności naukowy sens. Tymi mechanizmami są świadoma obecność, nieosądzanie, niereaktywność, opisywanie i obserwacja. Gdy te jakości wzrastają, wtedy maleje siła starych schematów. Wtedy uczymy się nie wchodzić w pętlę myśli i emocji, które dotąd porywały nas każdego dnia. To nie jest teoria, to proces mierzalny i wykorzystywany klinicznie. W praktyce te 5 jakości robi dużą różnicę, bo zamiast brać myśl za fakt, nazywasz ją. Zamiast karcić się za emocje, po prostu je obserwujesz, a zamiast odpowiadać odruchem, wybierasz świadomą reakcję. I tu zadajemy sobie pytanie, ale po co to wszystko? Czym jest tak naprawdę ten dobrostan? Dobrostan w naszej synergii przemiany to nie plasterek pozytywnego myślenia. To optymalny stan funkcjonowania, zarówno fizycznego, jak i emocjonalnego, duchowego i społecznego i jednocześnie afirmująca postawa wobec życia. W mojej pracy przywołuję definicje, które pięknie to spinają. Dobrostan to zarówno kompetencja funkcjonowania, jak i subiektywne poczucie pomyślności, kształtowane sposobem, w jaki nadajemy znaczenia zdarzeniom, i to jest dobra wiadomość. Na znaczenia mamy wpływ. Bardzo lubię też ramę cebulowej teorii szczęścia Janusza Czapińskiego. Wola życia, subiektywny dobrostan i satysfakcja cząstkowa. Klucz praktyczny: na dwie z trzech warstw, na ocenę życia i na satysfakcję w obszarach, wpływ ma sposób, w jaki interpretujemy rzeczywistość. I tutaj uważność jest bramą do dobrostanu i do wewnętrznego poczucia szczęścia. Do osiągnięcia dobrostanu przez uważność codzienność jest właściwą ścieżką, bo to droga od autopilota do wyboru. Wyobraź sobie poranek. Telefon, newsy, lista muszę. Ciało zaciska się, zanim zdążysz powiedzieć dzień dobry. W mojej pracy piszę o świecie przebodźcowania, w którym łatwo oddać ster automatom, irytacji, czarnym scenariuszom czy samokrytyce. Uważność nie usuwa korków ani terminów, ale daje nam pytanie, które wszystko zmienia. Jak chcę być z tym, co jest? Z tego pytania rodzi się wiele drobnych przesunięć. Zauważasz napięcie wcześniej, zmieniasz ton wewnętrznego dialogu, przypominasz sobie, że nie trzeba wybierać między działaniem a czujnością. Możliwe jest działanie z czujnością. I tu ważna nuta z mojej pracy. Regularny kontakt z chwilą obecną, nawet krótki, przebudowuje nasze wewnętrzne nawyki, bo mózg uczy się innych ścieżek reagowania, a my mniej płacimy podatku emocjonalnego za codzienne tarcia. Czasami życie boli i o tym wiemy wszyscy, bo każdy z nas zna pojęcie stresu, lęku czy smutku. Natomiast stres jest częścią życia. Problem zaczyna się, gdy staje się on chronicznym tłem, podsycanym nadmiarem bodźców i stresem informacyjnym. U klasyków psychologii stres to zespół reakcji organizmu na bodźce, które naruszają równowagę i testują zasoby radzenia sobie z daną sytuacją. W praktyce to ten moment, gdy czujemy, że jest za dużo, a nasze ciało daje sygnały, zanim nawet zdążymy nazwać to, co się dzieje, słowami. Uważność przywraca kawałek równowagi. Ona daje nam tą możliwość, żeby wcześniej rozpoznać sygnały i wychodzić z pętli, która nas nakręca. Smutek? Smutek to naturalna emocja. To informacja o stracie, niespełnieniu, o potrzebie opieki. Depresja natomiast to złożona choroba, która dotyka zarówno psychiki, jak i ciała i relacji. Ma tendencję do nawrotów i wymaga poważnego traktowania. Jeżeli zmagasz się z depresją, skontaktuj się z osobami, które będą w stanie ci pomóc. Nie czekaj. W mojej pracy pokazuję, że interwencje integrujące uważność, takie jak MBCT, terapia poznawcza oparta na uważności zmniejszają ryzyko nawrotów i uczą nasz mózg nowych nawyków, zauważania myśli bez wchodzenia w spiralę, powrotu do tu i teraz, czy wychodzenia z funkcji autopilota. Program ten jest strukturalny i czasowo określony, a przede wszystkim działa. W szerszym obrazie nurt ACT i umiejętności z DBT wzmacniają akceptację obecności bólu psychicznego przy jednoczesnym kierowaniu życiem według wartości. Na poziomie codzienności to prowadzi do bardzo praktycznych lekcji. Mianowicie nie każdą trudność trzeba naprawiać. Czasem najlepszą odpowiedzią jest nie dokarmiać i przestać z tym walczyć. Po prostu zostać przy sobie. Praca z uważnością i z poczuciem wewnętrznego dobrostanu jest w dzisiejszych czasach kluczowa, bo wiemy, że są takie sytuacje jak wypalenia zawodowe. Wypalenie nie pojawia się nagle. Wypalenie to proces, proces przeciążenia, konfliktu wartości, braku wpływu i braku uznania. Natomiast uważność nie rozwiąże za organizację jej problemów, ale pomoże tobie wrócić do steru swojego statku. Pozwoli tobie wrócić do oddechu, do granic, do pytania dla kogo i po co to robię. Z tego miejsca wraca sens, a razem z nim wraca energia na mądre tak i spokojne nie. W mojej pracy piszę również o zastosowaniach uważności w biznesie i zawodach pomocowych. Właśnie po to, by przywracać równowagę zamiast gasnąć. I tutaj chciałabym chwilę zatrzymać się przy kobiecej perspektywie, bo wiem, że wiele z nas niesie kilka światów jednocześnie. Pracę, opiekę, relacje, dom, własne marzenia, własne ambicje. Tu uważność nie dodaje kolejnej roli. Uważność zdejmuje maski. Uważność pomaga w tym, by tak znaczyło naprawdę tak, a nie oznaczało nie. Uważność pomaga nam pracować nad granicami. Z tej klarowności rodzi się miękka siła. Cicha, bez przemocy, a jednak bardzo skuteczna. Powiem to wprost. Każda z nas ma prawo do spokojnego tempa, do słuchania ciała jak kompasu, do wyborów, które nas karmią. W mojej pracy to mocno wybrzmiewało, że dobrostan to nie brak bólu, tylko świadome, życzliwe doświadczanie z poczuciem łączności ze światem i osadzenie we własnym życiu. Chcę, żebyś realnie z tego odcinka, z tej naszej wspólnej drogi wzięła ze sobą 5 kotwic znaczeniowych. Po pierwsze, nową relację z myślami. Zobaczysz, że myśl nie jest faktem. Można ją nazwać i puścić. To od razu zmniejszy spięcie w ciele i to poczucie ściśnięcia w ciele. Po drugie, ciało traktuj jak kompas. Ciało wcześniej usłyszy, że coś jest za głośno. Szybciej wracasz do równowagi zamiast gasnąć w przeciążeniu wtedy, kiedy słuchasz sygnałów idących z twojego ciała. Po trzecie, emocje jako informacje. Pamiętaj, smutek o stracie, złość o granicach, lęk o potrzebie bezpieczeństwa. Nie trzeba z nimi walczyć, wystarczy je uszanować, usłyszeć i przytulić. Po czwarte, zgoda na proces, konsekwencja zamiast perfekcjonizmu, umysł początkującego, ciekawość zamiast oceny. To właśnie zwiększa przestrzeń między bodźcem a reakcją. Po piąte, dobrostan jako praktyka znaczeń. To sposób interpretacji świata staje się narzędziem budowania spokoju i poczucia wewnętrznego sensu. Tutaj jako kwintesencję przytoczę dwie perspektywy, które również cytowałam w podsumowaniu mojej pracy. Thich Nhat Hanh pisze, że uwaga jest jednocześnie ziarnem i owocem, praktyką i jej skutkiem. A Ronald Siegel przypomina, że istnieje tylko teraźniejszość. Reszta to opowieść o przeszłości bądź przyszłości. Obie są ważne, ale to tu, w teraz wracamy do siebie i podejmujemy decyzje, które zmieniają bieg naszego dnia. I to już koniec naszego dzisiejszego odcinka. Dziękuję Ci bardzo za Twoją obecność w tu i teraz. Jeśli ten odcinek z Tobą rezonuje, dołącz do Synergii Przemiany. Dołącz do newslettera, w którym dzielę się jeszcze większą ilością ciekawych informacji. Spokój w relacjach, odwaga bycia sobą zarówno w pracy, jak i w domu. Jeśli chcesz pracować ze mną, po prostu do mnie napisz. I napisz mi również w komentarzu, co chcesz usłyszeć w kolejnym odcinku. Twoje pytania prowadzą nas we wspólnej drodze w przestrzeni Synergii Przemiany. W tym odcinku pragnę również Was już dziś zaprosić na styczniowo-lutowe warsztaty, które będą przygotowaniem do 6-tygodniowego kursu Przebudzenie Ducha, czyli ścieżka duchowej transformacji, który rozpocznie się od wejścia Słońca do znaku Barana, czyli pod koniec marca, i potrwa aż do wejścia Słońca w znak Bliźniąt, czyli do końca maja. Więcej szczegółów przekazywać będę w kolejnych odcinkach i w postach, zarówno na moim kanale YouTube, jak i na moich social mediach. Także subskrybuj, komentuj, lajkuj i pisz do mnie na kontakt@synergiaprzemiany.pl. Z czułością i wdzięcznością pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Katarzyna z synergiaprzemiany.pl. Dziękuję, że byłaś ze mną w tej chwili. Subskrybuj mój kanał, jeśli chcesz być bliżej Synergii Przemiany, gdzie znajdziesz więcej medytacji, inspiracji, praktyk i porad. Zacznij swoją przemianę, żyj z mocą i w zgodzie ze sobą. Pozdrawiam, Katarzyna.